Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś mam zdrapki za 50 zł, portfel zielonych za piątkę, dolarek za piątkę, król cash za dyszkę, gorączka złota za dychę i mega krzyżówka. A od tych piąteczki zaczniemy. Od portfel zielonych zacznę z numerem 33. I mam tak 2, 4, 7 i 20, takie niskie liczby. A mam 27, czyli tutaj i 7 jest wygrana. 35, 1 to nie ma, 22 nie mam. Tutaj jest 11, 6, 26, 3 i 19, 21, 31, 13, 16 i 17. A pod siódemką zjawia się 5 zł. No dobra, musiałam na chwilę zatrzymać. Dolarek z numerem 4, a tu szukam 35, 13, 3 i 1. A mam tak 11, 25, 24, 2 i 34, 16, 7, 22, 4 i 18. Więc tutaj się nie udało. Ok, gorączka złota z numerem 11 i szukam monety garnka. A mam prezent, trofeum, kwiat, naszyjnik, bransoleta, miałem naczynie powiedzieć, zegar, biedronka, klucz, <clears throat> słońce i pierścionek, korona, perfumy, dalej szpilki, muszka i skrzynia, kufer, gwiazda, auto, narty, rubin i tulipan. No to niestety nie ma.
Kolejna król cash z numerem 10. A tutaj mamy wygrywające 56, 49, 11, 14 i 28. A mam 22, czyli nie ma. 41, 15, 45 i 59, 43 nie ma, 18 nie, 51, 13, 21. No i dalej 36, 16, 17, 38, no nie mam 30, 57, blisko, 47, 37, 48, 44 i 35. Coś się popsuł teraz król cash. R i V też nie ma nic. No i na koniec mega krzyżówka z numerem 15. KA. Na początek K i A to tyle. Chyba nie przegapiłam. Dobra, najwyżej później to drapię. T, Y. Jest Y, tu są literki T i Y. D i G. D, G to tyle. Chyba tak. M i E. Tu, tu. Dobra, tu jeszcze mam F. Z, P. Jest Z tutaj też, tu też. I tu mam P. Dalej J i I. Ok. W, N.
Tu jest jeszcze N, okwen, tworzy się pierwsze słowo. Dalej mam U i C. Z dół jest drugie. Coś jeszcze, chyba wszystko. I na końcu mam B, ale to nic nie zmienia. Dobra, czyli dwa słowa tu. Krzyżówka numer 2 i 3. S I. Na tej wszystko. Teraz tutaj S i I. No chyba tyle. L i U. Tu jest L, U. Dalej tu jest jeszcze L. A na tej mamy L, U. Dobra. Teraz K i D. Zbiera się sporo śmieci na tych zdrapkach. K i D. Tu jest jeszcze D. No i na tej K. Tutaj C, P i T. Czyżby nic jest? P jest. Tu jest T. A literki C nie widzę. No dobra, a tu jest P, jest T, tu jest C, T i T. To tyle. B i H. B mam tu i tu. Dobra, a teraz tu jest H. O nie, znowu.
B i H. Dobra. E i A. Tu mam A. Tutaj, tu jest E, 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 A. Tutaj. I mam pierwsze słowo Ada. Na tej tyle. Tutaj mam pierwszy set. Tutaj, tu jeszcze, tu. No dobrze. Dalej O i J. Tutaj, tu i tu. Na drugiej tu mam O, które daje drugie słowo opis. I jest trzecie oka. Dobra, to jest wygrana. Super. Super, super. G i F. Tutaj mam G i daję słowo Iga. Tu jeszcze było H. G i F. To tyle. A na tej jest F, jest G, F i F. I to tyle. Ostatnia literka jest to Y. Tutaj mam i tu. I na tej drugiej są, ale tu już nic więcej nie dokładamy. Dobra, trzy słowa, jak nic nie namieszałam. Więc na pewno będzie zwrot. A patrzę jeszcze tutaj T i H. Jest T, tu jest H. Może jeszcze coś dołożymy. T i T, T, T i T. Tyle. M i D. Dobra, i na tej D, M, M. I to by było wszystko. Dalej B i C. C mam tu, tu jest B, C, C, C i tutaj, a na drugiej jest B, jest C. Wszystko. G i K. Mam G, mam K, mam G. Dobra, a tu G, G, K, K. Tu też, tu K, tu G, G i K. Kolejna literka to E i tutaj mam jeszcze U. M tworzy się pierwsze słowo. To tyle. I teraz na tej E, E i U. Ok. Z i Y. Tu mam Z i tu. A na drugiej jest Z. Jest tutaj jeszcze też. To wszystko. Ok. J i W. J i J. W nie widzę, za to tu jest W. Tylko jedno. P i R. Tu jest P. Dobra. R, P, R, R. R i R. I R. Wszystko. I oraz F. No to już więcej nic nie dołożę. A na tej stronie mam imbir, ale to jest dopiero pierwsze słowo.
No i tyle. Dobra, mamy C, tak jest. CC to 20 zł i piąteczka w zielonym, w portfelu zielonych, czyli połowa zwróciła się, 25 na 50. Tamte zdrapki przegrane. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!